No my powoli się gdzieś rozgrywamy, że ten zespół jest dopiero sklejany. Mamy delikatny falstart, gdzieś tych punktów nam będzie brakować. Mamy swój limit już, powiedzmy tak, wyczerpany błędów. Cieszymy się z takiego zwycięstwa, dość wysokie, mogło być jeszcze trochę wyższe, zespół Siemianowic też mógł parę bramek strzelić. Ale cieszymy się, że na zero, jest to też dla nas bardzo ważny mecz. Tu wiemy, bardzo ciężki teren, specyficzna hala, zawodnicy przede wszystkim z wielkim doświadczeniem. No i te punkty na pewno nas będą dalej budować.
Nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, co się stało z moją dzisiaj drużyną, z niektórymi zawodnikami, z taką przeszłością ekstraklasową. Nie wiem, po prostu dzisiaj wyglądaliśmy jak dzieci we mgle, jakbyśmy się spotkali wczoraj albo dzisiaj. Yy... Z całym szacunkiem dla drużyny z Katowic, yy, ale to my ten mecz dzisiaj przegraliśmy. Oczywiście mają kapitalny skład i to myślę, że ekstraklasowy i na pewno będą do końca bić się z Bochnią o awans. Przypuszczam, że któraś z tych drużyn awansuje, a druga będzie grała w barażach. No dzisiaj pokazali nam mniej więcej poziom, na jakim jesteśmy na, ten, na tą chwilę. No my co? Musimy się pozbierać. Mam nadzieję, że to był nasz, na, nasz najgorszy mecz. Myślę, że lepiej raz przegrać siedem niż siedem meczy po jeden zero, więc yy, trzeba dzisiaj szybko o tym meczu zapomnieć, wyciągnąć wnioski i za tydzień dalej walczymy i yy, mam nadzieję, że już taki mecz mi tutaj się nie przydarzy.